Hejka, dziś mam dla was poradnik dotyczący rozwiązania trzeciej codziennej zagadki na serwerze MCC Championship, niezbędnej do uzyskania nowej pelerynki MCC Cape. Dzisiejszą podpowiedzią jest kaczuszka z koroną pływająca na jakimś stawie. I teraz my, będąc w samym centrum lobby na dywanie z koroną, tuż przy Jensie i Agnes, musimy pójść w stronę wielkiego portalu do Ace Race i tutaj przed jeszcze tą drogą z tęczy musimy skręcić w lewo i czeka na nas tutaj właśnie ta z obrazka żółta kaczuszka do kąpieli. Tuż pod kaczuszką właśnie w tym stawie widzimy trapdoor i aby się tu dostać, musimy otworzyć sobie tutaj tym trapdoorem przejście, spływamy na dół i znajdujemy się na dole. Teraz czeka na nas krótki parkour. No i ostatecznie mamy tutaj obrócony portal do Endu i kiedy do niego sobie wejdziemy, to pyk, wyzwanie ukończone i mamy już trzecie wyzwanie codzienne skończone, odblokowane, czyli jesteśmy jeszcze bliżej odblokowania nowej pelerynki. Zostaw proszę łapkę w górę i suba, bo codziennie wrzucam wam takie poradniki odnośnie ukończenia misji codziennych. Pozdrawiam Witherlorda, Kazanka, Antka i Sześciościana. Cześć!